Witam, to mówi Kakim. Dzisiaj... <laughs> Dzisiaj pogramy sobie z takim fajnym koleżką Osa. Ale nie znam typa, ale jest serwer pusty. Więc można sobie fajnie popykać. Wow! Nawet się nie spodziewam, że go zabiję. Napiszę mu, że już nagrywam. No ja w C S a gram sporadycznie, bardzo rzadko. Myślę, że popykam sobie jakieś dwie, trzy rundki. Jakiegoś fajnego samopoczućka, a potem uciekniemy. On ma A W P, on będzie tutaj ciężko. Kurde, wyłapał.
Wyciągnąć zioło z wora, wyciągnąć z niego morał, zobaczyć świat w innych kolorach.
Kampidruś.
Też trochę
Dobra, to ja myślę, może teraz kupimy
zerwanego z pola,
osiem, cztery, osiem, trzy. Mógłbym sobie jeszcze kupić kamizelkę, ale wywalić to. Nie wiem, czy zdążę rzucić mu flasha na ryj. Jak mówię, to siebie nie słyszę, więc jest źle. Aaaa! Ale zabiłem! Hihi. Ale zabiłem. I to się liczy. Mleko. Fuck, i się jeszcze sobie walnę. Geniusz, geniusz kurde spa. O ty pederas. Fucking hell, fucking hell, fucking hell. Nie wtedy przyjdzie, ale musi podłożyć pak. Hi, hi, hi. Ja to chyba nie powinno być na szczycie, bo jak on mnie tutaj jakoś wykitra, mam przesrane. On dobrze operuje A W P. Fucking hell, ścinę miałem. Ah! Ścina. Może sobie jakąś inną broń dla funu kupimy? I na czysto może go pojedziemy farciątkiem. No dobra, no dobra. Ale wyłapał, kurde.
What happens in Ibiza stays in Ibiza.
Co mi tam? Chociaż ja go za W P nie pojadę, bo to nie ta mapa na W P po pierwsze, a po drugie to za W P to ja ramiontka jestem.
Zobaczmy. Idzie, nie idzie, nie idzie. Tak, zauważyłem. A jednak! No proszę. Jupi. Że tak powiem. To jeszcze sobie kupimy. A, wolę liczbowo, bo już znam to na pamięć. Amunicję kupię do W P, bo dziewięć naboi na pewno nie wybije. A jak wybije, to znaczy jestem idiotą. O tu... A, wiedziałem. Aha, kurde. Chciałem być cwany. Oj, koniec mapy. No to ja się na razie... O, no, trochę mnie zdominował. No to cześć. Czasem może jeszcze wpadnę materiał z następnej mapy, jeśli pozostanie z nami nasz mały przyjaciel. No hej, ja mam następną mapę, nasz przyjaciel chce z nami grać. Szkoda, że nie ma mikrofonu, że i tak przeciwnik dużo, dużo by się nie działali. Ja tu idę na szalony dual wielding. Oj, coś tu widzę, ściny pewnie, śnieg, śnieg, kurde śnieg. Aaaa! Dual wielding. Dual wielding! Jak w Skyrimie. To był głupi wybór, ale lubię go i tyle. Teraz pójdziemy zamkiem. Cholerna muzyka! Nienawidzę tej muzyki. Będę musiał jakoś wyciszyć, chociaż z wyciszaniem to jest problem. Ostatnimi czasy. No, C T R L-ku. C T R L, C T R L. Tutaj. Fuck, nie zabiłem go. Fucking hell. Fucking hell. Uff, dobrze, że odeszło. Fuck, co on ma? A też ma duale. I tak mnie pojechał. Dualami? Mogę pakę kłaść, kurde. Nie, bo on nie pojedzie. Fucking hell. Ciekawe, czy zdążę położyć. To. Kurde, jak ja tak mogłem zrobić? Matko święta. Nie, nie, nie.
Widzę, że tu więcej y, panów jak coś się pojawiło. No, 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 teraz jedziemy ten. My kałacha, więc jesteśmy profesjonal. Fuck. Sorry, sorry, sorry. O, ten też ma dual wielding. Jaki sprytny mały. Może nie mały. Może, co ja mówię. Nieważne. Damy sobie paczkę powoli. Wskocz! No wskocz! Hej, będą trzy fragi za pakę. Ja tutaj już słyszałem jakieś kroki. No, dość wyraźnie. My sobie zrobimy takiego trika, że kurde, oni tam mi spieprzy, mogę go zabić. Pewnie będą wypatrywać, czy mnie przypadkiem tutaj nie ma. A ja sobie tak wszystko sprytnie.
I can deal your love no more, 'cause I can't take it anymore.
Dobra, chciałem napisać, że dzisiaj się nie dało, ale... Muzyka! Nienawidzę jej. Nienawidzę jej. Mikrofon włączony, bo się trochę zbiegałem, nie powiem, nie powiem. Widzę, że też jakieś szaleją, chyba wiedzą już skąd i wychodzą. Już tak. Kurde, nie strasz mnie aż tak. Fucking hell! dwadzieścia pięć tylko, no jak? Ah, jeden trzy. Ah, i z czego jeden to taki... Ah, dupa. Uuu. Taka prawda o tym roju mówi, że nagrywać skill minus dwa tysiące. Też to jest taka prawda, że my się trochę tym tłumaczymy, że nie jesteśmy tacy dobrzy pro. Bo nie, trochę przesadzam, ja nie jestem wcale dobry w C S O. Co nie zmienia faktu, że idzie mi gorzej. To wezmę tak po kamsku, nie pójdę do tego B S, ale wezmę ich od tylca. Tak po chamsku. Na shifcie. O! Ja lubię chodzić na shifcie, bo wtedy wiem, że jestem bezpieczny. Znaczy to ma jedną wadę, jest jako niepowolny.
Fucking hell! Co to było przed... A, to są takie jakby śnieżki, bo to jest... Ale fuck! A, nie płacz. Nie płacz, Kakim, nie płacz, jeszcze się im odegrasz. O, jakiś lag, jakiś lag. Soreczka, soreczka. Jakiś wuko. Jeszcze jedna rundka i kończę nagrywanie, zobaczę, jak mi to wyszło. Jeśli fajnie, to może wrócę. I zobaczę. O, no, zobaczymy. A, widzisz, a, on jest dobry, on się tam rozwalił. No proszę, jakie staty Osa dziewięć jeden, ja jeden cztery. O, to kat... Mm, mm. Wuko. Zjem ci buty. Albo napisz obuwia. Albo nie, jednak but. Jak się pisze butów? No nieważne. T, U, T, U, W, bo to uf. Chyba nie wyjątek. Czym, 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 czym. Czym, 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 czym. O ta, ty zawsze tutaj jesteś. Nie przesrasz. O, tam fucking hell zawsze tam siedzi, zawsze mnie stuka. On tam za takim wagonkiem tam jest. No ja. Dobra, kończę nagrywanie. Jak powiedziałem, tak mówię. Że kończę, więc cześć i do widzenia.